Witam was ponownie, moje wygibuski, z tej strony ja, czyli Michu, a to jest króciutki filmik, który jest uzupełnieniem do przedwczorajszego filmu informacyjnego.
Świetle małe działko. Co?
Otóż nie uwzględniłem dwóch rzeczy, jakie miałem uwzględnić.
Co?
Pierwszą z nich jest taka hmm, dziwna sprawa, może tak ujmę.
O to się co?
Na pewno wszyscy pamiętają Wilka z y, pierwszego mojego filmu.
O, działeczko tam jest.
Ten dzieciak, który niby darł się i w ogóle wszystko.
Fajne.
Po wszystkim okazało się, że on jest trolem.
Ej, możecie tam zajrzeć, bo wiecie.
No i napisał do mnie, że trochę denerwuje go to, iż wszyscy się go pytają, czy to był troll, czy on naprawdę jest dzieciakiem i tym podobne.
No właśnie.
No i w takim razie postanowiłem mu trochę pomóc, no i po prostu wytłumaczyć wam wszystkim, że tak, to był troll.
Dobry będzie, jak ja tam wbiję.
Ale dowiedziałem się o tym oczywiście po fakcie. No i jeżeli ewentualnie jesteście zainteresowani, to jest możliwość, żebym nagrał coś z nim, w sensie, że jakiś trolling, że on by kogoś tam trollował, nie wiem, to się jeszcze zobaczy.
Będzie hełm. Kongre tańczysz czy co?
I druga rzecz. W ostatnim Q and A powiedziałem wam, że najprawdopodobniej będę nagrywał gry horror po tym, jak pokażę twarz.
Fajnie. Prawie mam zniszczone działko, szybko ratujcie moje działko.
No i na Facebooku, na moim fanpage'u oraz w grupie Steam zadałem pytania, jaką grę powinienem wybrać na sam początek. Tam do wyboru dałem chyba Cry of Fear, e, S C P Containment Breach i Spooky House of Jumpscares.
Rej, sam jesteś nobem, przestań.
No i to od was oczywiście, ko-, tam musicie wejść na moją grupę Steam, oczywiście link w opisie, albo na fanpage też link w opisie.
Wiesz grubego tu? Ej no, dajcie mi też tutaj mylka.
No i zagłosować na swojego faworyta. No to tylko jeszcze wam powiem, że jeżeli byście wybrali Cry of Fear, czyli o-, oryginalnie modyfikację do pierwszego Half-Life'a, no i jest możliwość, że jeżeli wybierzecie Cry of Fear, to najprawdopodobniej zrobię z widzami jakiegoś specjala, gdzie zagramy ja i chyba moich pięciu widzów, w zależności ile tam jest, e, osób możliwych, e, multiplayer.
Chodź. Pięk za mną. No nie.
Możemy zagrać tam tak kilka map, taką jakby miniserię zrobić z widzami.
No.
No i to już wszystko, co chciałem wam dopowiedzieć z ostatniego Q and A. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, na razie i cześć.